Jack Swigert niemal natychmiast po zdarzeniu powiedział słowa, które chwilę później powtórzył Lovell do centrali lotów.
Okay, Houston, we've had a problem here. This is Houston. Say again, please. Houston, we've had a problem.
Oznaczało to rezygnację z dotychczasowych planów lądowania na Księżycu. Teraz priorytetem stało się uratowanie załogi Apollo 13. Moduł dowodzenia dysponował wystarczającą ilością kanistrów z wodorotlenkiem litu, jednak były one niekompatybilne. Miały kształt prostokątny, podczas gdy filtry w module księżycowym były okrągłe. Kolejnym wyzwaniem okazał się tajfun Patsy. Potężne wiatry i wzburzone fale stanowiły poważne zagrożenie dla operacji ratunkowych, jednak Apollo 13 ponownie sprzyjało szczęście.
Ignition sequence start.